Toskania, czyli miejsce przez naprawdę wiele osób uznawane za jedno z najpiękniejszych na świecie. Miejsce, które dzięki swojej atmosferze, dzięki widokom, dzięki kuchni, dzięki zabytkom i ludziom czyni je takim miejscem idealnym, miejscem, gdzie naprawdę można wyjeżdżać, czy to na wakacje, czy też niektórzy by chcieli tam mieszkać, żyć na co dzień. Zacznijmy jednak od tego, gdzie ta Toskania w ogóle się znajduje. Oczywiście znajduje się ona we Włoszech. Toskania to środkowe Włochy i Apeniny Północne, czyli Apeniny Toskańskie. Stolicą Toskanii jest Florencja. Toskania leży nad dwoma morzami, Ligurskim i Tyreńskim. Po, powierzchnia to prawie dwadzieścia trzy tysiące kilometrów, czyli dosyć dużo, a zamieszkuje ją trzy miliony i siedemset tysięcy ludzi. Ale to nie, to nie liczby, tylko miejsca, ludzie, kuchnia, atmosfera czynią ten region tak piękny, tak popularny. Oczywiście ta baza turystyczna w tamtejszym regionie jest potężna. Jednorazowo nawet ponad pół miliona ludzi bez problemu, turystów oczywiście, znajdzie tam miejsce dla siebie, żeby nocować, zwiedzać. I chociaż te niektóre regiony są bardzo zatłoczone, wręcz wiele osób może się zdziwić i zawieść, że tam jest taki tłok, to jednak nadal dzięki tej dużej powierzchni region ten może pomieścić tylu turystów, żeby sobie po prostu nie przeszkadzali. Ale co jest takiego w Toskanii, że jest jedną z tych um, najpiękniejszych miejsc na świecie i takim jednym z największych centrów turystyki na świecie? Pierwsza sprawa to świetny klimat. Tak, taka temperatura odpowiednia, ciepła, panuje od kwietnia do października. To właśnie wtedy naprawdę warto tam jechać, no żeby jednak te y, mm, gorsze warunki atmosferyczne nam nie zepsuły urlopu. Kolejnym plusem jest wybrzeże z głównie piaszczystymi plażami i to wybrzeże naprawdę jest bardzo ciekawe, bardzo długie i naprawdę może zapewnić, czy to dla kogoś, kto lubi odpocząć, czy to dla kogoś, kto lubi bardziej aktywny wypoczynek, dziesiątki miejsc, resortów, hoteli, plaż, na których na pewnie, naprawdę nikt nie będzie zawiedziony. Pamiętajmy jednak, że Toskania to głównie wnętrze i ten jej główny środkowy obszar, czyli Chianti, teren raczej górzysty, z takimi średniowiecznymi miasteczkami, to właśnie tamten region, który najczęściej widzimy na zdjęciach, ten najbardziej charakterystyczny, ten nadający atmosferze całej Toskanii. Te średniowieczne miasteczka, cała masa zabytków, cała masa naprawdę dobrych muzeów, winnice, wszystko to, co może nam się spodobać. Zanim zaczniemy o tych zabytkach, widokach, coś dla ciała, czyli kuchnia. Kuchnia włoska sama w sobie jest bardzo dobra, ale ta w Toskanii jest, może według niektórych jest jeszcze lepsza, według mnie jest na takim samym poziomie jak w większości Włoch. Zacznijmy od tego, co jest bardzo ważne, czyli od chleba. Co ciekawe, najczęściej ten tradycyjny chleb jest bez soli. Później mamy na przykład takie dania jak zupy. Acquacotta, ribollita, czy też befsztyk po florencku, który jest gruby, krwisty. Oczywiście wędliny, salami i inne rzeczy, czyli takie rzeczy jak słodycze, ciastka z migdałami, torty, trufle, sery, desery, lody. No po prostu, jeśli ktokolwiek uwielbia jeść, no to niestety tam będzie mógł jeść cały czas. Jeśli ktoś dba o linię, no to tam niech lepiej albo nie jedzie, albo się naprawdę pilnuje, ponieważ to jedzenie jest naprawdę świetne. A jeśli chodzi gdzie zjeść, to już internet, może kiedyś zrobię taki materiał, ale jest naprawdę dziesiątki miejsc, gdzie można zjeść świetnie, smacznie i być bardzo zadowolonym. Jeszcze bym zapomniał wina. W końcu środek Toskanii to region Chianti. Region, gdzie są winnice, gdzie powstają świetne wina. Naprawdę nie tylko dusza, ale i ciało tam będzie zadowolone. Zacznijmy jednak omawiać Toskanię dalej, czyli teraz miejsca. Pierwsza rzecz, jaka się rzuca w oczy, jeśli oglądamy zdjęcia, filmy, pocztówki z tamtych regionów, a później jeśli pojedziemy, to też nam to, że teren jest górzysty, bardzo ładny i te średniowieczne miasteczka i oczywiście atmosfera. I chociaż w niektórych miejscach ta atmosfera niestety przesiąkła już tą chęcią zbicia jak największych pieniędzy na turystach, to jednak tamten region dalej w większości jest taki, jaki powinien. I ta atmosfera, zabytki, widoki jest bardzo, jest to wszystko bardzo fajne. Widoki to chyba to wszystko, to co najbardziej nas przekonuje do tamtego miejsca. Kuchnia, atmosfera, tego nie poczujemy oglądając ten materiał, zdjęcia, filmy na temat Toskanii, ale kiedy tam się znajdziemy, kiedy to zobaczymy, to dopiero do nas dotrze, że te widoki z pocztówek to jest tylko dodatek do tego, co tam możemy przeżyć, do tej atmosfery, do tego wszystkiego, co tam jest.
Oczywiście do tego dochodzą miasta, kilka dużych miast z muzeami, nocnymi atrakcjami, czyli Florencja, Siena, Lucca, Pisa. Ale duże miasta to niestety, yy, według niektórych niestety gorszy wybór na taki odpoczynek. Chyba że chcemy taki bardziej aktywny wypoczynek. Gorszy wybór oczywiście niż te mniejsze miasteczka, wsie, które, w których jest lepsza kuchnia bardzo często, lepsza atmosfera i lepsi ludzie, może nie tak nastawieni na obskubanie turystów. Czyli mamy góry, winnice, plaże i też wyspy, czyli na przykład Elbę. Pamiętajmy też o tych muzeach i zabytkach, których jest naprawdę sporo. Jeśli lubisz takie rzeczy, to tam naprawdę znajdziesz to, co lubisz. Będziesz mógł chodzić, oglądać, obserwować i robić to przez kilka tygodni. Oczywiście, jeśli chodzi o czas, można spędzić tam rok i codziennie być w innym miejscu i się wszystkiemu nie przyjrzeć, wszystkiego nie zobaczysz. Tak jak z niektórymi regionami, tam by trzeba spędzić naprawdę wiele wakacji, ale nawet jedne wystarczą, żeby się w tym regionie zakochać. I to co najlepsze, czy lubisz być, mieć wakacje aktywne, czy spokojne, tam to wszystko znajdziesz. Chcesz góry, czy chcesz plażę. Chcesz nocne atrakcje, czy chcesz spokojne miejsca. W Toskanii wszystko to tam się znajduje. Oczywiście, jak w wszystkich regionach turystycznych, trzeba uważać na tłumy. I naprawdę trzeba uważać w niektórych miejscowościach, w niektórych miastach, ponieważ tych turystów to się wydaje, że jest więcej niż rodzimych mieszkańców i nie za dobrze to może wpłynąć na nasz odbiór tego miejsca, ale chociaż to się tak mówi, że lepiej wybierać te mniej popularne miejsca, ale takich jest tam naprawdę mało, tych mniej popularnych. Należy jednak pamiętać, że region jest w miarę duży i jeśli się troszkę postaramy, jeśli troszkę pogrzebiemy w tych zasobach bez, bezkresnych internetu, na pewno znajdziemy miejsce, atrakcję odpowiadającą nam i się nie zawiedziemy. Żeby się zawieść Toskanią, trzeba naprawdę trafić albo na, y, mieć pecha, trafić na nieodpowiednich ludzi, na nieodpowiednie miejsce, albo, nie wiem, nie lubić takich rzeczy. Jeśli natomiast chodzi o ceny, no z tym bywa różnie. I nie zawsze duże miasto oznacza wielokrotnie większe ceny. Niekiedy nawet w tych małych miejscowościach jest z tym różnie.
Dlatego, jak zawsze mówię, nieoceniony jest internet. Zrób rekonesans, popisz, popytaj, gdzie jechać, za ile, co będzie, co warto zobaczyć, a co warto ominąć, bo też takie miejsca są. Kiedy jechać? Tak jak mówiłem, od kwietnia do października jest taki, taki czas, że ta pogoda powinna być dobra. Oczywiście nie, nikt nie zagwarantuje nam, że nie będzie tam cały czas padać, ale raczej to prawdopodobieństwo <laughs> tych opadów nie jest tak duże, jak na przykład nad niestety polskim morzem, nie ubliżając nic temu naszemu polskiemu morzu. Czyli chcesz zobaczyć jedno z tych najcudowniejszych miejsc na świecie, tak reklamowanych, tak y, opisywanych. Na ten temat powstało naprawdę wiele książek, filmów i y, jeśli tylko bym miał odbiorców, to sam bym mógł nakręcić dwadzieścia y, kilkudziesięciominutowych materiałów o Toskanii, a właściwie można by o każdym muzeum, każdym miasteczku nakręcić taki materiał. O kuchni, samej kuchni można by kręcić kilka godzin, więc temat bez dna. Możesz, pojedź. Naprawdę warto. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny, skomentowania. Zasubskrybuj, jeśli chcesz, spójrz na inne materiały, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Każda Twoja aktywność jest ważna. Spójrz na linki zamieszczone w opisie, tam są odnośniki do moich portali społecznościowych, a także do moich pozostałych kanałów. Tematyka troszkę inna, ale równie ciekawa. Dziękuję za uwagę.